Cześć, witam was wszystkich. W tym filmiku chciałbym wam pokazać funkcję użytkownika oraz administratora w panelu administracyjnym strony gry moja pasja kropka p l. Na wstępie wypadałoby się zarejestrować na stronę. Służy do tego to okno. Wpisujemy swój login oraz hasło, po czym klikamy dalej. Po zmianie okienek powtarzamy poprzednie czynności. W ostatnim etapie wpisujemy swój adres e-mail i klikamy zarejestruj. Na naszą skrzynkę mailową zostanie wysłana wiadomość z linkiem aktywacyjnym. Wiadomość wygląda w ten sposób. Po kliknięciu w link aktywacyjny jesteśmy użytkownikami. Następnie możemy się zalogować, wpisując nasze dane z rejestracji. Po zalogowaniu się pierwsze, co rzuca się w oczy, to lista wszystkich fanpage'y, które są pod skrzydłami portalu G M P. Będąc na tej stronie, możemy przejść do dodawania postów. Jeżeli chcielibyśmy dodać post, na przykład na stronę Nick Dnia, wystarczy, że najedziemy kursorem na baner i klikniemy na niego lewym przyciskiem myszy. Jak widzicie, przekierowało nas do innej strony. Mamy tutaj dane fanpage'a, którego wybraliśmy, czyli nazwę oraz ilość polubień, niżej zaś widnieją trzy okienka. Pierwsze służy do tego, by wraz ze swoim postem wgrać jakąś grafikę. Grafika oczywiście powinna być związana w jakiś sposób z fanpage'em, na którego wrzucamy post, oraz powinna być dodatkiem do każdego postu, jaki dodacie, gdyż ludzie najczęściej zwrócą pierw uwagę na obrazek, a następnie na treść dołączoną do obrazka. Niżej mamy okno, w którym wpisujemy treść naszego postu. W ostatnim okienku należy wpisać swoje aktualne hasło do profilu. Jeżeli jesteśmy zalogowani jako użytkownik Jaś, a nasze hasło do profilu to kotek jeden dwa trzy, to wpisujemy w to miejsce kotek jeden dwa trzy. Ta opcja jest stworzona po to, by w przypadku gdy nie wylogujecie się z panelu administracyjnego, osoby trzecie nie mogły napisać jakichś bzdurnych postów. Gdy dodacie grafikę, napiszecie dobrą treść postu oraz podacie swoje hasło, klikacie w okienku na samym dole, to znaczy dodaj post na Facebooka. W tym momencie post przechodzi do fazy akceptacji. Fazą akceptacji zajmują się administratorzy. Wszystkie posty, które zostały zaakceptowane, możecie zobaczyć, klikając w zakładkę Zaakceptowane posty z lewej strony panelu.
Jeżeli wasz post nie został dodany na fanpage, prawdopodobnie nie został on jeszcze zaakceptowany lub z jakiegoś powodu został on odrzucony przez administratora. By się dowiedzieć dlaczego, wystarczy wejść w zakładkę odrzucone posty. Mamy tu wypisane, kto odrzucił post oraz dlaczego został on odrzucony. Często wystarczy poprawić go ze wskazówkami admina, które widnieją na czarnym tle z prawej strony. Przelogowałem się teraz na konto administratora. Prócz możliwości wrzucania postów, administrator zajmuje się porządkiem na fanpage'ach. Chodzi mi tu oczywiście o akceptowanie dobrych postów i odrzucanie tych złych. Aby przejść do panelu władzy, należy kliknąć w zakładkę posty w moderacji. Wyświetlą nam się wszystkie posty, które wymagają akceptacji. Po sprawdzeniu postu i stwierdzeniu, że nadaje się on do publikacji, klikamy zielony przycisk. Jeżeli jako administrator sądzisz, że post ma pewne wady, które należy poprawić, lub po prostu jego treść nie nadaje się do publikacji, klikasz czerwony przycisk. Wyskoczy nam wtedy okienko, w którym musimy wpisać powód odrzucenia i zasugerować ewentualne poprawki. Dodatkowo administrator ma dostęp do shoutboxa, a który może porozumieć się z innymi adminami, podgląd administratorów online oraz podgląd użytkowników, którzy byli online w ciągu ostatnich dwunastu i dwudziestu czterech godzin. To tyle. Myślę, że po tym filmiku nie będziecie już mieli problemów z panelem administracyjnym. Jak widzicie, jest on bardzo prosty w obsłudze.